W najnowszej Ekobudce pokażemy różne działania związane ze Świętem Drzewa oraz odwiedzimy Ośrodek Edukacji Ekologicznej w Buczkowicach. Jesteśmy w Buczkowicach, gdzie przy tamtejszej bibliotece działa Ośrodek Edukacji Ekologicznej, o którym rozmawialiśmy z panią dyrektor.
Biblioteka pełni również funkcję Ośrodka Edukacji Ekologicznej. Budynek, w którym się znajdujemy, to właśnie ten Ośrodek Edukacji Ekologicznej, który został zbudowany przy współudziale środków unijnych. No, biblioteka jest jednocześnie, zajmuje tutaj miejsce i pełni te działania, nakierowana jest na działania ekologiczne. Działania ekologiczne już tworzymy od 2 lat, ponieważ przed powstaniem obiektu zobligowane byłyśmy do przygotowania takiej kampanii. I te 2 lata to przede wszystkim spotkania z dzieciakami, prowadzenie ekolekcji bibliotecznych, tworzenie klucza do oznaczania roślin, przygotowywanie rzeki takiej, która będzie idealna dla zwierząt, spotkania z dzieciakami w plenerze, znajomość roślin, zwierząt, poznawanie naszej przyrody okolicznej. Spotkania również dotyczyły krajobrazów, spotkania z poezją, również na temat środowiska. Takim sztampowym też przedsięwzięciem jest sprzątanie terenów nad Żylicą i to tak cyklicznie 2 razy w roku przy współudziale środowiska wędkarskiego, PTTK-u w Bielsku i GOK-u. Przygotowujemy te działania i w soboty ruszamy, aby dbać o naszą okolicę. Zaczęłyśmy również od października spotkania pod nazwą Popołudnie Ekozałogi. Na tych spotkaniach dzieciaki w pierwszej, bo to mamy 2 godzinki, w pierwszej godzinie uczą się zachowań takich typowo proekologicznych. Wykorzystujemy gry interaktywne w tym celu. Natomiast druga godzina to zajęcia, w którym poznają zwierzęta, poznają roślinki, grają w domina ekologiczne, również memory, także różne zajęcia, łącznie z kalamburami, z różnymi takimi zadaniami, które mają do wykonania. Czasami również prosimy ich o przygotowanie jakichś konkretnych zadań na następne spotkania. Uczą się również szukać, wychodząc z zajęć zwierzątek, roślinek i na następny raz nam pokazują, Ucząc się przez to rozpoznawać i nasze otoczenie, nasze środowisko. Również teraz jesienne dni książki mamy, czyli taką imprezę, którą od 21 lat prowadzimy. I też troszeczkę tą imprezę, czyli konkurs plastyczny podporządkowałyśmy działaniom ekologicznym. Dzieciaki robią dla nas rysunek, to jest ekobohater literacki, przygotowują dla nas rysunek i przesyłają jego zdjęcie. W ramach tych jesiennych dni organizujemy również spotkanie z autorem, który propaguje nasze działania i zachowania proekologiczne. Tym razem to będzie Marcin Kostrzyński, znany i z telewizji, i środowiska literackiego, ponieważ też wydaje książki. On jest takim ambasadorem naszej przyrody polskiej. Także teraz będzie miał 4 spotkania. W planach mamy również spotkania z panem doktorem inżynierem Mirosławem Wyszomirskim. On już będzie prowadził dla troszeczkę starszej młodzieży takie spotkania o środowisku, o zanieczyszczeniu. Zajęcia będą z dziedziny chemii, biologii.
No posadź, Gabryniu, pięknotko składaj, no nasza ty pięknotko. No brawo, Gabryniu.
To kolejna edycja Święta Drzewa organizowanego przez Ekologiczny Klub Gaja. Wydarzenia związane ze Świętem Drzewa odbywają się w całej Polsce. My z kamerą byliśmy m.in. w Sosnowcu.
Sadzimy dzikie róże.
Żeby było kolorowo i żeby były ptaki mogły owoce jeść.
Sosnowiec jest położony w środku ogromnej aglomeracji miejskiej, więc każda zielona przestrzeń ożywia go, uatrakcyjnia, powoduje, że wracamy do zdrowia. Świat pięknieje dzięki takim akcjom.
W ramach akcji przygotowywano budki dla ptaków i dla nietoperzy.
Więc tutaj jest miejsce, gdzie spędzają dnie, ale też to jest miejsce, gdzie samice wychowują młode.
Ważne są akcje ekologiczne, żeby mieć przede wszystkim świadomość tego, jak zieleń i ta przestrzeń nasza wokół jest ważna, że wpływa na nasze życie, że zdrowe powietrze jest ważne, że dbanie o to środowisko jest ważne, bo myślę, że głównie tutaj mamy do czynienia z uczniami i naszymi domownikami w ośrodku i szkole specjalnej i środowiskowym domu samopomocy, żeby pokazywać, jak warto dbać o siebie poprzez to, co nas otacza. Tutaj akurat mówimy o zieleni, o drzewach, o krzewach, jak to rośnie, jak będą pielęgnować. Trzeba dbać o zielone.
Dziękujemy za współpracę, za posadzenie roślinek, krzewy.
I krzewów, super, dziękujemy.
Budowanie budek.
Proszę.
Piątkę mi tu przybij, kolega.
Paweł. Proszę.
Paweł jesteś?
Jestem.
No to ja jestem Jacek, bardzo się cieszę i bardzo dziękuję.
Jak Państwo w tej chwili widzą, zaangażowanie po stronie młodych ludzi ogromne. Niepełnosprawność jest absolutnie skorelowana z nurtem proekologicznym. Nie ma możliwości wychowania młodych ludzi z niepełnosprawnością w oderwaniu od natury. To wszystko musi być razem.
No, dawaj, dawaj. Sypiesz, dobra. Przydeptaj, dobrze.
A tak święto drzewa wyglądało w Bielsku Białej, w tamtejszej szkole waldorfskiej. Tam też prowadzono akcję nasadzeń i też budowano skrzynki dla ptaków i dla zapylaczy.
Gdyby nie było drzew, to by nie było tlenu.
To, że drzewa oczyszczają też powietrze z dwutlenku węgla.
Zasadzamy po to te drzewa, żeby była natura, żeby ptaki siadały na drzewa.
Żeby wiewiórki miały gdzie mieszkać.
Sadziliśmy drzewka z dzieciakami przy płocie z drugiej klasy, a teraz będziemy robić budki dla ptaków i je wieszać.
Bo one ją, damy ją wszystką w jedno, całą w jedno miejsce. Dla owadów tu zrobimy takie dziury i tam pszczoły będą do środka wchodziły i składały Jaja, tak.
jaja.
Bardzo się cieszę, że w tym miejscu w tym roku czcimy Święto Drzewa. To jest taki dzień, kiedy przypominamy sobie coś, o czym powinniśmy pamiętać każdego dnia, że mamy tylko jedną planetę i musimy o nią dbać. A jednym z tych aspektów dbania o planetę jest dbanie o nasze otoczenie, o zieleń, o naturę.
Szczególny charakter Święto Drzewa miało na cmentarzu żydowskim w Bielsku Białej.
Macie łopaty? A to poczekajcie.
Chciałam powiedzieć, że w religii żydowskiej jest takie święto Tu Biszwat. To jest święto drzew. I w całym Izraelu wtedy sadzi się drzewa. Wprawdzie nie jest ono w dniu dzisiejszym obchodzone, ale niemniej Żydzi także pamiętają o ekologii, o tym, żeby wyrywać pustyni kawałki i sadzić drzewa.
Słuchajcie, ja się cieszę dlatego, że tutaj jesteśmy w tym miejscu, dlatego że zieleń miejska to nie tylko są lasy, które otaczają miasto, to nie są tylko parki, Ale na zieleń miejską składają się także właśnie cmentarze, zieleń przydrożna oraz także zieleń w ogrodach tych, które macie. Także to wszystko składa się na tą zieleń miasta, dlatego właśnie cieszę się, że dzisiaj sadzimy tutaj w tym miejscu.
No to co? Benek, ty wkładasz. To drzewo no nie jest lekkie. Super. No i teraz za łopatę.
Tutaj, na niegrzebalnej części cmentarza, Klub Gaja wraz z gminą żydowską i z miastem Bielsko-Biała realizuje specjalny projekt.
Jeżeli mamy już 19. edycję Święta Drzewa, to jednak bardzo nam zależy na tym, żeby każda edycja była poświęcona jakiemuś tematowi. One oczywiście są zawsze wokół drzew, no ale bywały edycje, gdzie czytaliśmy drzewom poezję, były edycje, gdzie zajmowaliśmy się tylko sadzeniem. W tym roku mówimy o święcie drzewa dla przyrody. Czyli nie tylko sadzenie, ale edukacja, mówienie o tym, że w miastach mamy bardzo dużo dzikiej przyrody i warto o nią zadbać. Ona nam jest niezbędna. No i mówimy to w tajemniczym ogrodzie, miejscu, które jest teraz bardzo ważne i dla Klubu Gaja, i dla szkół, które tu są wokół, bo z nimi najczęściej pracujemy, bo chcielibyśmy, żeby to było miejsce i dzikie, ale też poświęcone edukacji przyrodniczej, edukacji ekologicznej, ale też kulturowej. Myślę sobie, że nie ma możliwości wyjść z kryzysu ekologicznego, kryzysu klimatycznego czy utraty bioróżnorodności, jeśli nie włączymy do tego kultury, czyli naszych zachowań, naszych pomysłów na życie, poezji, sztuki. Wszyscy powinniśmy ze sobą współpracować dla dobra planety, czyli dla naszego dobra.
And the fourth time, you look at the view that the tree has had all its life. It's always standing here, day and night, summer and winter. So you walk around the tree like this, back out, looking out and looking where the tree is looking.
W trakcie Święta Drzewa na niegrzebalnej części cmentarza żydowskiego młodzież z bielskich szkół spotkała się z niezwykłą osobą z Wielkiej Brytanii.
Okay, now we're going to do an exercise together. I want you to look around and find a tree that you really like. There's a lot of beautiful trees there, even this big one.
W tej edycji Święta Drzewa mamy wielu różnych gości i współpracowników, ale jedną z tych gości jest Georgiana Cable, która na co dzień mieszka i wykłada na Uniwersytecie w Oslo.
Wykłada opowieści, jak opowiadać, czyli storytelling. Pisze książki na ten temat, jeździ po świecie, opowiadając z różnymi ludźmi, ale uczy się też od wielu ludzi na całym świecie, od ludów. Co dla mnie było bardzo miłym doświadczeniem, to nasza wspólna wycieczka do Krakowa i wejście do Smoczej Jamy. Okazało się, że ona w wielu językach o naszym smoku wawelskim opowiadała, nie tylko w Anglii i w Norwegii, ale w Iranie, na Malediwach, w różnych miejscach, gdzie w różnych językach snuli opowieść o smoku wawelskim. Bardzo piękna historia. Ale też jest to osoba, która mówi nam wszystkim, że możemy się uczyć od drzew, możemy się uczyć od przyrody i mówi nam, że to już nie są tylko opowieści i bajeczki. Teraz te opowieści i bajeczki okazują się rzeczywistością i o tym też mówią naukowcy. Czyli powinniśmy się uczyć od przyrody, żeby przetrwać. Bardzo się cieszę, że mogliśmy taką osobę zaprosić na Święto Drzewa w Bielsku-Białej.
Yeah, this is a nice tree. I want you to walk around the whole tree and look down and imagine the roots of the tree. They stretch far out. Walk around the whole tree.
Co robicie?
Patrzymy oczami drzew. Nie no, mamy takie fajne ćwiczenie z drzewami i chodzimy wokół i trochę poznajemy je od środka.
Podobają się wam takie zajęcia?
Tak. Tak, bardzo ciekawe. Mi się bardzo podoba.
Nature. Love. Safe.
Bo trzeba chronić planetę i trzeba dbać o te wszystkie drzewa.
Mi się wydaje, że to jest bardzo ważne. Takie drzewa są takie potężne, one są tutaj od paruset lat i to, że możemy je tak ściąć w sumie w 30 sekund, to jest według mnie bardzo złe i powinniśmy sadzić właśnie drzewa, takie święto drzew, to jest bardzo, bardzo ważne wydarzenie.
Rozmawiacie z drzewami?
Tak, dokładnie.
O czym rozmawiacie?
O różnych sprawach, o życiowych sprawach, refleksjach na temat życia.
Powiesz mi, o czym ci opowiedziało drzewo?
Między innymi o tym, jak to jest, jak się czują w tym miejscu. Myślę, że są zadowolone z tego, że mogą przebywać w tak cudownym miejscu pełnym natury. W tym dzikim miejscu, bo nie ma tu za dużo rzeczy, które zostały zmienione przez człowieka.
O czym rozmawiamy? Ja od drzew chciałabym się dowiedzieć ich historii na pewno. Jest to moim zdaniem bardzo ciekawe. Dużo na pewno mogłyby nam powiedzieć o tym, co działo się tutaj paręnaście, parędziesiąt, parę lat temu. Drzewa akurat bardzo dużo mogą nam powiedzieć.
And walk around the whole tree and look at the crown.
And then I would like you to walk around the tree again. This time look in at its solid trunk and touch the bark. Feel a different bark, like the skin of the tree. And then I want you to walk around another time and look, this tree is born here, it's been living here all its life, and it always sees the same thing every day. So I would like you to see what the tree sees. Of course, it can see much further, but
Myślę, że to jest przede wszystkim nauka, którą zdobywamy. No, rozrasta się nasza świadomość o środowisku. Możemy też w jakiś sposób poczuć to, co żyje w tym miejscu. Możemy się w jakiś sposób solidaryzować z tym miejscem.
Żyjemy w czasach, kiedy człowiek zniszczył trochę tą planetę, więc trzeba odbudować więzi z naturą.
W ramach Święta Drzewa na cmentarzu żydowskim w Bielsku-Białej usuwana była roślinność inwazyjna, czyli rdestowce, które stanowią zagrożenie dla bioróżnorodności tego terenu. Podczas innych warsztatów budowane były budki dla ptaków, rozmawiano też o zwyczajach pszczół.
Pszczoły mają też dużo pracy. To wszystko, co ten nektar, który pszczoły przyniosły w ciągu dnia, zawiera ogromną ilość wody. Tam jest 80% wody, a tylko 20% cukrów. Pszczoły w nocy tą całą wodę muszą odparować, czyli znowu wytwarzają temperaturę. Chłopaki przytulili się, chcieliśmy zasymulować, co się dzieje w zimie w ulu, więc chłopcy się przytulili do siebie, a w związku z tym, że pszczoły przytulone ruszają mięśniami po to, żeby się ogrzewać, to chłopaków poprosiłem, żeby podskakiwali i wtedy było im ciepło, więc to taka troszkę, powiedzmy, przenośnia. Tak to się dzieje w ulu, co chłopaki nam pokazały. Wam pokazałem na tej ramce, to są ich zapasy, czyli w zimie pszczoły gdzieś są tak skulone, tak jak chłopaki były gdzieś tutaj w tej okolicy, a tutaj mają zapasy. I pszczoły powolutku, 1 milimetr dziennie, to zostało akurat zbadane i obliczone, poruszają się do góry. Jak zima długa, poruszają się do góry, aż dojdą gdzieś tutaj. Mamy nadzieję, że wtedy będzie już marzec, że starczy im na jedzenia i będą znowu mogły wylatywać z ula na początku na 1, 2, 3 dni, żeby sobie znowu przynieść jedzenia. Bo my jesteśmy do pszczół bardzo, bardzo podobni. One mają, ich jest tysiące, my jesteśmy jedni, powiedzmy, ale zachowujemy się bardzo podobnie, w środowisku żyjemy bardzo podobnie, no jesteśmy uzależnieni od jednego środowiska, pszczoły i my. Pszczoły zapylają owoce, warzywa, które my potem możemy jeść, prawda? Bez nich nie mielibyśmy tego wszystkiego.
I to już wszystko w tym programie. Do zobaczenia.